To sekret pięknych kwiatów i roślin w ogrodzie. Jeśli nigdy wcześniej nie dawałeś tego swoim roślinom, to koniecznie musisz zacząć. Pokażę zaraz, jak i po co z tego korzystać. Jest to niezwykle dobry nawóz do wielu roślin. Na samym początku zabierz kostkę drożdży. Uszykuj naczynie. Wlej do niego wodę. Zacznij dzielić drożdże na mniejsze części. Mogą to być nawet drożdże po terminie, które byś pewnie wyrzucił. Zacznij dokładnie je mieszać, aby się rozpuściły bez pozostawienia grudek. Jeśli już się całe dobrze rozpuściły, pozostaw miksturę na 15 minut. Aby móc z nich skorzystać, rozcieńcz litr wody drożdżowej w 10 litrach czystej wody. Drożdże są o wiele tańsze od nawozów chemicznych, a do tego o wiele zdrowsze. Wystarczy podlać nimi rośliny, a wyrośnie mnóstwo nowych i dużo silniejszych kwiatów. Powtarzaj nawożenie drożdżami co 2-3 tygodnie, a zobaczysz różnicę.